Siemanko, jestem Crafter i niedługo, za kilka dni spotkanie z widzami. Tak. Z okazji dwunastu subskrypcji. Wreszcie. Prawie miesiąc czekam. Także zapraszam na spontan. To będzie na placu zabaw w Zakroczymiu. Dwa tygodnie do... Dwa tygodnie... O, będzie tam napisane, od którego do... Dwa tygodnie, czyli czternaście dni plus do soboty. Nie w poniedziałek, bo w sobotę wiecie, bo w poniedziałek wiecie, do szkoły i te inne. I niedługo, i będzie... Nie było filmów dlatego teraz, bo czekałem na te dwanaście, bo czekałem w ogóle na ten spontan, na ten spotkanie z widzami. Mam nadzieję, że dużo ludzi przyjdzie tam. Ale nie wiem, może trzy będzie tygodnie albo dwa, żeby dużo ludzi ten i wiecie. Pozdrawiam Kacpra Nikiela od razu. Dzięki niemu jestem spontan, także pozdrawiam, subskrybować go, jego kanał, ten, moją subskrypcję. Filmików nie wiem, dopiero zauważyłem, że ma dwanaście subskrypcji, także wiecie. Zapraszam na spontan i na jego kanał, dzięki niemu ten. Bardzo zapraszam. Spytam się go, czy ma Skype'a jeszcze. Coś może nagramy. Może. Jak, przy, jak przyjdzie Kacper Nikiel, to jestem wdzięczny. Bardzo. Także wiecie. I widzę, że dużo w ogóle... Widzę, że skina trochę mi coś się... Trochę mi zmieniło się ten... Tu, ale chyba coś. Bo dawno nie grałem w Minecrafta. Gram już w... Czekaj. Wiecie, w co ja już gram? Ja gram w już Shadow Ground Survival. Może to nagram, może. Ale fajna gierka. Czwórkę mam. Czwórka. Albo jedynka. Nie wiem, ale fajna gierka. Moi braci mówią, no Kuba, Kuba kupił, a mówi, że to jest głupie. Dziwne.
To pozdrawiam Kaspra Nikiela i popatrzcie ją. Myślę, że dużo wciśnijcie żółty guziczek i myślę, że będzie dużo, dużo ludzi na spontanie, czyli spotkaniu w, dla widzów. Jak nie będzie nikogo, to nie będzie miesiąc odcinków, to radzę już. A i to jest od siedmiu do, nie wiem, dziesięciu dziewięciu lat. No, jakoś tak, niech będzie. No, bo wiecie, tak nie będzie żadnych vlogów ani nic, chyba że, chyba że będę umiał już tą nagrywarką, wiecie, umieć, jak to powiedzieć, umieć nagrywać, kurde, umieć nagrywać kamerką, bo tam nie ma żadnych opcji, nagrywaj kamerką i te inne. Coś wykombinuję Skype'a, ale wiecie, jak to jest. Dobra, to tym razem ter, ja ten z tego serwera nie będę reklamował. Gdzie ten spawn? Jezu. Co się tu stało? Co się tu stało? Przynajmniej to zostało. Ale to powinno być survival, działki. Tam. A nie, to są działki. Dobra, także tym razem będzie... Kończymy tutaj. Tym razem będzie... Oj. Tym razem będzie więcej odcinków, także pa, pa, cześć, yo! Wciśnijcie żółty guziczek. Cześć.